Wiesz już, że kolejne dodatnie wielokrotności dwójki tworzą ciąg. Wypiszmy kilka początkowych wyrazów tego ciągu. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i tak dalej. Oczywiście jest to ciąg nieskończony, więc nie jesteśmy w stanie wypisać wszystkich jego wyrazów, ale możemy napisać regułę, według której wyznaczamy kolejne wyrazy. Enty wyraz tego ciągu wyznaczamy, mnożąc liczbę dwa przez numer pozycji, a n równa się dwa n. Popatrz i zastanów się, co oznacza zapis a n. A n to enty wyraz ciągu, czyli liczba, która stoi na entym miejscu. To znaczy, że a z indeksem jeden, czyli a jeden, to wyraz, który stoi na pierwszym miejscu. A z indeksem dwa, czyli a dwa, to wyraz, który stoi na miejscu drugim. Natomiast a z indeksem pięć to a pięć i stoi na miejscu piątym. I tak dalej. Popatrz i zastanów się, do czego wykorzystujemy wzór ciągu. Podstawmy do wzoru w miejsce n jedynkę. Co otrzymamy? A jeden równa się dwa razy jeden, czyli dwa. To znaczy, że pierwszy wyraz ciągu wynosi dwa i zgadza się dokładnie z tym, co wypisaliśmy na początku filmu. Podobnie, jeśli chcemy wyliczyć wyraz drugi, czyli a dwa. Przypominamy sobie, że to oznacza, że n równa się dwa i podstawiając do wzoru mamy a dwa równa się dwa razy dwa, czyli cztery. Analogicznie trzeci wyraz oznacza, że n równa się trzy, czyli a trzy równa się dwa razy trzy, a to równa się sześć. A jaki jest czwarty wyraz? W miejsce n wstawiamy liczbę cztery, a cztery równa się dwa razy cztery, czyli osiem. Mam teraz zadanie dla Ciebie. Spróbuj samodzielnie obliczyć piąty, dziesiąty i setny wyraz tego ciągu, a następnie porównaj swoje wyniki z moimi. Najpierw obliczę piąty wyraz tego ciągu. W tym przypadku n równa się pięć, a pięć to nic innego jak dwa razy pięć, czyli dziesięć. Aby obliczyć dziesiąty wyraz tego ciągu, w miejsce litery n należy wstawić liczbę dziesięć, a dziesięć, czyli dziesiąty wyraz, równa się dwa razy dziesięć, czyli dwadzieścia. Chcąc obliczyć setny wyraz tego ciągu, w miejsce litery n wstawię liczbę sto, otrzymując a sto równa się dwa razy sto, czyli dwieście. Popatrzmy jeszcze raz na nasz wzór. A n równa się dwa razy n. Od czego zależy wartość wyrazu ciągu? Od jego położenia, czyli miejsca, na którym się znajduje. Jest ono oznaczone literą N. Formuła, która pozwala obliczyć wyraz ciągu, gdy znamy jego miejsce, nazywa się wzorem ogólnym ciągu. Wzorem ogólnym ciągu utworzonego z dodatnich wielokrotności dwójki jest formuła a n równa się dwa razy n.
Sprawdźmy, czy liczba szesnaście jest wyrazem tego ciągu. Możemy od razu powiedzieć, że tak, bo to jest liczba dodatnia parzysta. Możemy ją zatem wstawić w miejsce a n do wzoru i dzięki temu znaleźć jej pozycję. Obliczamy n. Aby to zrobić, wystarczy to równanie obustronnie podzielić przez dwa. N równa się osiem. Jaki z tego wniosek? N oznacza numer miejsca w ciągu, więc liczba szesnaście jest ósmym wyrazem tego ciągu, co zapisujemy a osiem równa się szesnaście lub słownie. Liczba szesnaście jest ósmym wyrazem tego ciągu. A czy liczba siedemnaście jest wyrazem tego ciągu? To nie jest liczba parzysta, więc nie jest. Zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy zrobili tak jak w przypadku liczby szesnaście, czyli w miejsce a n wstawili liczbę siedemnaście. Po podzieleniu obustronnie tego równania przez dwa wyszłoby nam, że n równa się osiem i pół. Co oznacza n? Miejsce, na którym stoi liczba w ciągu. Czy liczba może stać na miejscu o numerze osiem i pół? No nie. Liczba siedemnaście nie jest zatem wyrazem tego ciągu. Teraz mam zadanie dla Ciebie. Którym wyrazem tego ciągu jest liczba dwieście trzydzieści sześć? Zatrzymaj film i policz samodzielnie. Aby znaleźć odpowiedź na zadane pytanie, należy w miejsce a n w tym wzorze wstawić liczbę dwieście trzydzieści sześć. dwieście trzydzieści sześć równa się dwa razy n. To równanie dzielimy obustronnie przez dwa. Otrzymujemy, że n równa się sto osiemnaście. Oznacza to, że liczba dwieście trzydzieści sześć jest sto osiemnastym wyrazem tego ciągu. Możemy to zapisać krócej. A sto osiemnaście równa się dwieście trzydzieści sześć.